To ile tylko kogucik komplecik? sto dwadzieścia, to jaka to jest rasa?
Yy, jak to? Artek, jakie to są?
Yy, Seramy.
Seramy.
Ceramki. Jakie króliki, kolego, po ile tutaj mamy?
dwadzieścia pięć złotych za sztukę.
dwadzieścia pięć złotych za sztuczkę. A tutaj mamy, co to jest, samczyk czy samiczka? I kosztuje?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Ten kogucik, proszę bardzo, jak się kogucik prezentuje. Jaki rasy ten kogucik jest? Kochin. Sprzedany już. Te kurki to są, to po ile tutaj te?
Po osiemdziesiąt sztuk.
I jaka tutaj to jest rasa?
Saramki.
Ceramki, kaczuszki.
Po sześćdziesiąt.
Tu mamy kurki, ceramki po osiemset złotych, koguciki też.
osiemdziesiąt. Jeden kogucik jest.
Jeden jest jeden kogucik, same tutaj yy, panienki do wydania.
Cztery ku...
I kogucik jest na okrasę, żeby to trzymał.
Tak jest, no, no.
Po osiemdziesiąt złotych zapraszamy do Jedlińska. Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Jedlińsku. Tylko proszę przyjeżdżać rano, piąta, szósta, bo już pod ósmym się ludzie pakują i można kurę, kogucików i takie kaczuszki możemy tak samo zakupić. Jakie króliki mamy, to jest rasa?
osiemdziesiąt złotych.
Samczyki czy samiczki?
Samiczki.
Samiczki. Tutaj mamy też osiem dyszek.
Samiczka.
Można potargować jakby coś, tak?
Tak jest.
Zapraszamy po króliki. Jest dużo królików tak samo w Jedlińsku. Te koguciki w jakiej cenie? Dobra. Zeberki tutaj. Po ile takie zeberki? trzydzieści pięć złotych. Dzięki. Jeśli nie mylę, dzień dobry panu. To mamy baranki francuskie, tak?
Tak. Tak jest.
To jest parka czy samczyki? Co to jest?
Chłopaki.
Chłopaki, kawalerka. Ile taka kawalerka? Cześć Paweł.
sto czterdzieści złotych sztuka się ceni.
sto czterdzieści złotych sztuka się ceni. Paweł. Tu mam takie kurki, ko kochinki chyba, nie jestem pewny, kochinki.
Tak, kochinki.
I ile taka takie kochinki?
Stówkę para.
Zapraszamy do Jedlińska stówkę pan. Tu mamy kaczki biegusy, czy to są inne?
Nie, to są gęsi landesy.
Gęsi landesy, już was zestrzeliłem. Po ile takie gąski?
sto dwieście dwadzieścia.
dwieście dwadzieścia. Dobrego migały. Takie króliczki młodzież to po ile?
Po dwie dyszki.
A tutaj mamy. To jest nowozelandzki?
Nowozelandzkie.
Nowozelandzki ten. I kosztuje to, to jest samica czy samczyk? Nie wiadomo.
Samica to jest.
Dobra. Te srokacze to po ile tutaj?
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych. Takie króliki to, to jest jaka rasa?
Belk.
Belki, on kosztuje?
pięćdziesiąt złotych się ceni.
Te maluszki?
Tak, te maluszki po pięćdziesiąt, te po osiemdziesiąt.
Przewód do kompresora po osiemdziesiąt.
Te.
Po dwieście złotych. Ładny ten samczyk, ten jest bardzo duży, on waży trochę, nie?
Tak. Tak, można wyciągnąć, pokazać.
O, taki samczyk, piękny samczyk, dwieście złotych taki samczyk. Momencik, dwieście złotych taki samczyk. Samczyk taki szuka partnerki.
Tak jest.
dwieście złotych taki samczyk. A ten biały, ten biały?
Tak.
Też samczyk, proszę bardzo, jak piękny.
Sam.
To już jest inna rasa tego białego. Jak on się...
To jest belk.
Też belk. No, inna rasa, też belk, samczyk też dwieście złotych. Zapraszamy do Jedlińska po króliki. Takiego gdzie to co kosztuje?
Kogucik?
No.
czterdzieści pięć.
Naszą wagę mamy w piątkach. Wszystko zboże. Wiem, też później ze zwierzęta. To są pap te papuszki, to są te faliste. I ile takie papuszki? trzydzieści pięć złotych. Króliki, no. Też mam takiego gucik. Można kolego poinformować tutaj jakby coś, takie mamy króliki, to są króliki srebrzyste, tak?
Tak, wielki jasny srebrzysty.
Wielkie jasne sobie. I po ile one są, bo nie wiem, czy nie przywitałem, ale lepiej siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych.
Zapraszam do, do kolegi tu po króliki, do Jedlińska. Dzisiaj był bardzo duży targ, ale trzeba przyjechać z rana, żeby tutaj coś kupić, bo proszę bardzo, już Krateczki puszczę. Też się króliki sprzedają?
Będzie mu pasować dobrze.
Nie, dzisiaj nie, nie widziałem. Nie wiem, nie chcę pobierać informacji. To jest samczyk.
Tak, sam.
I kosztuje on?
dwieście złotych.
dwieście złotych. Takie króliki?
Malutkie po pięć złotych.
Po pięćdziesiąt złotych takie maluszki. Ładnie wyglądają. Nie ma tutaj o tych właściciela. Tylko koguciki to jest takie... Kurczę, zapomniałem, jak się one nazywają. To jest parka, widzę. Kurka, kurka z kogucikiem. Ale nie wiem, po ile one są. Takie króliki po ile?
Później zabić
O, właśnie zaśpiewaj tutaj. Po ile takie koguciki tutaj?
Dwie dychy, po dwie dychy, jak do reportażu po dwie dychy.
Po dwie dyszki. Gdzie takie jęcie, Andrzej?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych ćwiartka. I owies? Takie jaśniaczki mamy, widzę. Nywek. Nie, to takie kurki są. I kogucik, kogucik jest, ale nie wiem, co ile kosztuje. Taki kogucik?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Zapraszam też do Jedlińska, tu mamy indyczki. Kolega jeszcze tutaj mówię, puściutko jest, wszystko zostało. I trzysta złotych parka, tak? trzysta złotych parka, czyli indyczka z indorem, trzysta złotych taki komplecik, szmatka i berecik. Takie maluszki, zapraszamy takie maluszki do Jedlińska. Pójdę takie maluszki, proszę bardzo.
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki zapraszamy, jest królików, to jest rokacz chyba, nie?
Nie, mieszane to są.
Mieszanki. I co kosztuje?
Cztery dyszki samczyk młody.
Cztery dyszki, tu też mam taki młodzież, też po dwie dyszki. Zapraszamy do Jedlińska, jest dużo królików. <clears throat> Także zapraszam po zakupy. Dzięki takiej tu mamy. Bo są kurki ozdobne ko kolorowe. Ile to jest kochinki?
Kochinki.
No i po ile takie kochinki?
Po stówie.
Po stówkę za sztukę, tak?
No.
A koguciki to jakiej rasy?
A koguciki też kochiny.
Też kochinki po stówce też, tak?
Nie, po cztery dychy.
Po cztery dychy, czyli kawalerka, kawalerka kosztuje taniej, po cztery dychy, samiczki drożej, no. Dzięki bardzo, dobrego dnia. Ozdobne, tak? Silki to są, tak? Dzień dobry panowie.
Nie.
A co to jest?
Sułtany.
No dobrze, niech będą, no dobrze. No po ile one są?
sto trzydzieści para.
To takie króliki mamy po samczyk.
Samice obie.
Tak, po ile takie samiczki? Ja to są z rodowodem, widzę, bo ma tatuaż widzę.
sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt, bo z rodowodem tu jest, właśnie widzę. Króliki te po ile?
Te to nie wiem, bo nie moje.
Nie ma właściciela tych królików. Jakie rasy mamy ten komplecik?
Słucham?
Jakiej rasy to mamy te kurki?
Karzełki porcelanowe.
Karzełki. O, se przypomniałem. Karzełki porcelanowe. Właśnie teraz sobie przypomniałem. Ile taka parka? sto dwadzieścia. Mam takie króliki. Zapraszamy też do pana Andrzeja zezwolenia po wszystkie akcesoria dla gołębi, dla drobiu, dla kur. Wszystko co potrzebne i nawet dla konia pan Andrzej ma. Chciałem... Zapraszamy też do pani Kasi tutaj. Na stoisko mamy karkóweczkę, mamy kiełbaskę. Na wszystko, wszystko. Panią Kasię nie można, także głodny nikt tu stąd nie wyjedzie. Zapraszam też na hot doga, proszę bardzo, jak gorący na gorąco taki hot dog też można zjeść. I kawka, herbata. Zapraszam też do jajka, to jest mamy, proszę bardzo, jajka przepiórcze. Mamy tutaj telefon namiar. Ktoś potrzebował jajeczka, proszę bardzo, przydomowa hodowla.
Zapraszamy do Jedlińska, tylko pa, tu jest, państwo są co yy, druga yy, niedziela.
Złoty czterdzieści.
Zapraszamy też po jajeczka.
Za dziesięć czternaście złotych. dziesięć dać?
Z podwójnymi żelkami kosztują, po ile jajeczka są?
Złoty czterdzieści.
Złote czterdzieści, także mamy tutaj wszystko. A te takie olbrzymie to są jakie jajka? Z czego?
Gęsie.
Gęsie mam tak samo jajeczka po?
A nie wiem.
No dobrze, nie wiemy. Takie króliki po ile mamy? Mamy po piętnaście złotych. Wychować to kurczę po piętnaście złotych. A tutaj ten większy? osiemdziesiąt. Zapraszam tu do Jedlińska. Te są chyba droższe, nie?
trzydzieści pięć.
Te po trzydzieści pięć. Królików mamy dzisiaj dużo. Mamy takie króliki. Po ile te króliki mamy?
pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt samica.
dziewięćdziesiąt złotych samiczka taka. No, zamykam to, otwieram, to zamykam.
I te po stówce są
Te po stówce, to są srokacze po stówce, tak? Taka indyczka, co taka indyczka kosztuje? Ile taka indyczka?
To nie indyczka, tylko indorek.
Indorek. Nie spojrzałem dobrze, indorek. I co taki indorek? Dwie stówki, taka cena wyjściowa czy do zapłacenia? Tak, tak sprzedane, już się dostał indorek, dwieście złotych, dzięki. I jakie raz mam te kurki?
Kochinki miniaturki.
I po ile tutaj mam za sztuczkę?
sto dwadzieścia parka.
Zapraszam tutaj do Jedlińska, sto dwadzieścia złotych parka takich kochinki. Tylko zapraszamy, mówię, pół do ósmej się koledzy pakują, trzeba tak na, do siódmej rano najlepiej, szósta, siódma do pół do ósmej. Dzięki. Jęczmień po ile? Po trzydzieści złotych ćwiartka. Taki widzę, że bez końca, taki mało co się trafia po trzydzieści złotych jęczmień. Takie kaczory, zapraszam do gry po kaczory, tylko proszę przyjeżdżać z rana, bo siódma to już kaczory wysprzedane kaczki, nie? Ile takie kaczory?
Kaczki to jeszcze są, kaczory bardziej posprzedawane.
No. I po ile te kaczuszki?
Para czy sztuka?
Para.
Para sto sześćdziesiąt złotych.
A kaczuszka?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. No. Tutaj te po pięćdziesiąt kurka, po pięćdziesiąt sztuka na koniec targu kolega robi promocję.
Po pięć dych sztuka. Dwa koguty i kurka. Takie promocja jest.
Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, z łapki w górę, pozdrawiam wszystkich. Hejka, tylko proszę przyjeżdżać z rana, a pół do ósmej się koledzy pakują. No. Jaki kogucik kosztuje? siedemdziesiąt złotych, zapraszam. Proszę, jaka ba ładna barwa, piękna, przepiękna barwa. siedemdziesiąt złotych taki kogucik. Kurczę, śmiejemy się, że tu przyjeżdżałem o trzeciej, to ja dzisiaj obudziłem się czwarta dwadzieścia, a poszedłem spać po pierwszej, ja nie wiem. No. Ale jak Mariusz powiedział, że on o trzecia piętnaście już otwiera, no. No tak, taka jest prawda, no. O kurczę, nie włączyłem. Zapraszam też po takie klateczki. Ile taka klaty klateczka?
sto dziewięćdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt złotych. Kaczorek taki co kosztuje?
sto dwadzieścia się ceni.
Króliki? osiemdziesiąt. Takie maluszki po ile?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. Są kurki silki, tak mi się wydaje. I królik to co to kosztuje?
Taki sto pięćdziesiąt, samiczka.
To jest sam, samiczka sto pięćdziesiąt złotych. Tu mamy samiczka zakocona sto pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Jedlińska tu.
A tutaj to są samce takie po sześćdziesiąt złotych. Tutaj taki czterdzieści złotych.
Zapraszamy do Jedlińska, ale z rana proszę przyjeżdżać, bo godzina pół do ósmej się każdy pakuje. Już, już jest po handlu. Nie?